Hello YouTube! Zawsze chciałem to powiedzieć, ale powiem to też po polsku. Cześć wszystkim, z tej strony Grzegorz z Gratisowni. W dniu dzisiejszym mamy dla Was co innego, a mianowicie porozmawiamy sobie trochę o trendach w gadżetach reklamowych. Zapraszam. Informacje na temat gadżetów reklamowych możecie znaleźć na dwóch już istniejących naszych cyklach, a mianowicie Gratisownia od kuchni i Gratisownia testuje. Tam zobaczycie, co to są za, za produkty, w jaki sposób je wykorzystujemy, jak je znakujemy i jakie z nich najlepiej sprawdzą się w promocji Waszej firmy. Także do dzieła. Zaczynamy, pogadamy o trendach. Na początek ciekawostka z Google'a. Najczęściej wyszukiwanym w wyszukiwarce Google hasłem było jak dbać o środowisko, co pokazuje, że to już nie jest tylko troska pojedynczych jednostek po prostu na naszej planecie, ale troska większości osób o to, jak dbać o środowisko naturalne. Największym zainteresowaniem i największą wyszukiwalność to hasło miało na Fidżi. No wiecie, piękny region, śliczne plaże, śliczne góry. To nic dziwnego, że po prostu, że ktoś chce, chce o to dbać. To, ten trend dbałości o środowisko, bycia eko, tak, wykorzystywania produktów odnawialnych wpływa również na rynek gadżetów reklamowych. Właściwie to nie wpływa on tylko i wyłącznie na rynek gadżetów reklamowych, ale wpływa na większość naszych rynków. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Samochody elektryczne, tak, odejście od paliw stałych na rzecz paliw odnawialnych, produkty coraz częściej bio, coraz częściej eko. To jest właśnie nasza przyszłość. I myślę, że ten rok będzie właśnie pod tym znakiem stał w kwestii również gadżetów reklamowych. Co to znaczy bezpośrednio dla nas? Znaczy to tyle, że jesteśmy coraz bardziej świadomi problemu ekologii i świadomie decydujemy się na wybieranie produktów, które są ekologiczne, są odnawialne, możemy je wykorzystywać kilka razy. Na pierwszy rzut torby na zakupy, tak? No, ich popularność w bieżącym roku na pewno nie zmaleje, będzie tylko i wyłącznie rosła. Kilka lat temu zostały wycofane z marketów tak zwane zrywki, reklamówki jednorazowego użytku i w chwili obecnej każdy ma w swoim arsenale gdzieś tam w torbie, gdzieś tam po prostu na drzwiach samochodu czy w plecaku torbę wielokrotnego użytku, bo to jest po prostu w porządku, tak? Jest to spoko i ja tak samo z tego korzystam, moja żona z tego korzysta. Jak jadę na większe zakupy, to zabieram ze sobą takie wielkie niebieskie torby, których marki nie mogę w chwili obecnej zdradzić, ale wszyscy po prostu pewnie wiecie, wiecie o co chodzi. W tą stronę na pewno będziemy szli.
Rodzice coraz częściej wybierają dla swoich pociech zabawki, które mają na celu zmniejszenie ilości bodźców przyswajanych codziennie przez swoje dzieci. Tak? Dzieci mają telefony, dzieci mają e, telewizory, tablety, zabawki grające, wydające z siebie po prostu mnóstwo dźwięków. E, chodzi momentami o to, żeby zminimalizować tą ilość bodźców, na które dzieci są narażone. I tutaj świetnie sprawdzają się zabawki typu puzzle, drewniane układanki, tak? Coś w rodzaju kostki, kostki Rubika, drewniane puzzle, takie po prostu troszeczkę bardziej, bardziej logiczne, kule do składania, puzzle trzy D, zabawki całkowicie wykonane, wykonane z materiałów ekologicznych, typu samochodziki drewniane, typu lalki, prawda, które, które również są wykonane z materiałów ekologicznych i materiałów odnawialnych. To jest ta droga i dlatego też do naszej oferty wprowadziliśmy na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi produkty, które właśnie wykazują te wszystkie cechy. Będąc dalej w tej samej kategorii, a mianowicie produktów, które można wykorzystać wielokrotnie, e, mamy śniadaniówki, które, które bardzo e, dobrze e, sprawdzają się w roli gadżetów reklamowych. Mamy kubki wielokrotnego użytku, mamy termosy, mamy kubki termiczne, które dzięki swojemu e, codziennemu zastosowaniu i wykorzystywaniu przez, przez użytkowników są świetnym nośnikiem reklamy. I tutaj w tej kategorii również wzbogaciliśmy naszą, naszą ofertę o kilkadziesiąt nowych pozycji. Tak? Także zwróćcie uwagę również na nie, ponieważ to jest trendy. Myślę, że w chwili obecnej nie ma firmy na rynku, która nie miałaby w arsenale swoich gadżetów reklamowych produktów, które są eko lub też są, nadają się do ponownego wykorzystania. Tak? My mamy ich mnóstwo i wykorzystujemy je. Także zastanówcie się nad tym, weźcie to po prostu pod uwagę przy wybieraniu kolejnych gadżetów. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, zapytajcie nas, my jesteśmy po to, żeby Wam doradzić. Zapraszamy. Generalnie bardzo fajne produkty. Idziemy za modą, idziemy za tym, co, co się sprzedaje na świecie i dlatego też wprowadziliśmy mnóstwo gadżetów w wielu kolorach. Tak? Na pewno znacie już naszą ofertę, jeżeli nie znacie, zapraszamy na gratisownia kropka p l, ale znajdziecie tam wiele produktów, które jest dostępny w całej gamie kolorów. Tak? Ale to nie wszystko, ponieważ kolor jest czymś, co w chwili obecnej nas wyróżnia. Żyjemy w takiej troszeczkę szarej rzeczywistości, szczególnie po prostu zimowo, i one bardzo dobrze, i te kolory bardzo dobrze się, się wpisują, jeżeli chcesz się troszeczkę wyróżnić, tak? Także mnóstwo produktów wielokolorowych, kolorowe parasole, kolorowe torby, kolorowe kubki, tylko po to, żeby dodać troszeczkę blasku i troszeczkę takiego koloru do tej naszej codziennej rzeczywistości.
No i ostatnia rzecz. Ja nie wiem, czy tutaj nie ma trochę zacięcia takiego prepersów, tak? No bo wiecie, tutaj się mówi dużo o tym, że będzie ogranic- że będą ograniczenia w dostawach jedzenia do sklepów. Tutaj się mówi troszeczkę o tym, żeby każdy miał swój własny ogródek, czy to gdzieś tam na balkonie, czy gdzieś. W każdym razie zrobiło się to bardzo, e, zrobiła się z tego bardzo fajna moda, a przy okazji też taka troszeczkę nauka dbania o te nasze zielone, jak to moja babcia mówiła, habazie, tak? A mianowicie mamy, mamy tutaj na myśli wszelkiego rodzaju roślinki, tak? Czyli mamy do dyspozycji pomidorki, które są w małych doniczkach, mamy do dyspozycji miksy sałat, mamy do, do dyspozycji łąki kwietne, tak? Mamy do dyspozycji e, e, doniczki, w których są rośliny cebulkowe, rośliny, na, rośliny nasionkowe, nawet truskawki po prostu w tej, w tej całej bazie znajdziemy. Wszystko po to, żeby nauczyć siebie troszeczkę dbać o, o te rośliny, ale również możemy to, to potraktować jako coś dla naszych małych pociech, żeby pokazać im, że bez tej wody, bez tego życiodajnego składnika rośliny nie wyrosną i nie będą, nie będą dawały nam plonów. Także może coś z tymi prepersami rzeczywiście jest, tego nie wiem, ale na pewno jest to produkt bardzo fajny. Wszystko zapakowane w ekologiczne opakowania, doniczki również wykonane z biodegradowalnych materiałów. Także nic, tylko, tylko sprawdzić. A Iza już po prostu w całym tym filmie zrobi Wam przebitkę wszystkich tych produktów, które, które tutaj e, znajdziecie w naszej ofercie, bo one są po prostu fajne, tak? E, no, mi osobiście bardzo się podobają. Moje dzieci są zachwycone, ponieważ już w zeszłym roku testowaliśmy część tych produktów. Każdy dostał swoją doniczkę, musiał ją regularnie pielęgnować, musiał podlewać te, te roślinki. Jednym wychodziło to lepiej, innym wychodziło to gorzej. No ale wiecie, no tak jest po prostu w życiu, tak? Nie można mieć wszystkiego i nie można być we wszystkim najlepszym. Moi drodzy, skoro tutaj e, powiedziałem Wam, e, jakie naszym zdaniem są trendy na rok bieżący, to chciałbym się równocześnie po prostu dowiedzieć od Was, co Wy o tym sądzicie. Jakie są, jakie jest Wasze zdanie, co w tym roku będzie, będzie trendy, co w tym roku będzie modne, co jeszcze po prostu świetnie nadaje się do promocji. Piszcie w komentarzach, bo to jest dla nas bardzo zawsze fajna informacja. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na, na temat gadżetów reklamowych, subskrybujcie nasz kanał. Co tydzień praktycznie publikujemy nowy film, informując Was o tym, jak gadżety reklamowe wykorzystać do promocji, jakie najlepiej będą się sprawdzały dla określonej branży i po prostu co jest trend, co jest spoko, co jest cool. Także klikajcie ten przycisk, klikajcie, lajkujcie. Zapraszam do kolejnego filmu. Grzegorz Dolnik, dziękuję za uwagę. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia.